Piątek 6 lutego, 7:42. To są komentarze giełdowe Bossafx. Ja nazywam się Michał Pietrzyca i serdecznie zapraszam do wysłania krótkiej analizy technicznej wybranych instrumentów futures na indeks giełdowy. Kurs S&P 500 znajduje się w rejonie 2054 punkty, a po wcześniejszym ruchu wzrostowym, który trwał niespełna 85 godzin, a wyprowadzony z rejonu spod 2000 punktów, tak, ale z rejonu mniej więcej 1973 punkty. I poprzednio wspominaliśmy w tamtym tygodniu, że przekroczenie oporu 2017 punktów w górę, a rozkręci tutaj model Guppy'ego na kupno, podkręci średnie na wzrost, da po prostu impuls wstępujący do zwyżek. No i tak też się stało, wykroczenie ponad 2017 punktów wrzuciło kurs wstępnie na 2043, ale ten opór również został przełamany i kurs wywindowany został w rejony mniej więcej 2058 punktów. Model Guppy'ego pokazuje kupno, EMA 200 została w H1 odkręcona w górę. I tak teraz przy 2017 punktów mamy tutaj taki trigger propopytowy, ale także L5 Camarilla. Można jak najbardziej sobie zerknąć w układzie H4, jak to wygląda konsolidacyjnie, tak? Teraz jesteśmy na ważnych oporach, a więc jakieś cofnięcie do 2043 punkty to opcja odnowienia siły, jeżeli rzeczywiście byłby tutaj taki zrzut. Ewentualnie spod EMA 200 w układzie H4 popyt powinien ponownie szukać szansy, jeżeli przy 2043 punkty tutaj zauważymy istotną przegraną. I warto oceniać jakby notowania na S&P 500 przez pryzmat właśnie podkręconej w górę EMA 200, unoszącej się. Ona nadaje tutaj nam dynamiki, tak, które wcześniej odpowiadały za korektę spadkową, teraz mamy odnowioną falę zwyżkującą, więc jeżeli ta dynamika będzie tutaj utrzymana, a kurs zachowa 2043 punkty, to jak najbardziej zwyżki do nowych maksimów mogą się pojawić. Zerknijmy teraz na Dow Jonesa, również w układzie H1. Kurs, podobnie jak S&P 500, znajduje się w układzie wzrostowym, średnia EMA 200 unosi się w górę, a taki trigger to 17 465 punktów, jego zachowanie to próba dalszego umacniania, natomiast przełamanie tej bariery to test 17241, 17 022 punkty, czyli zbieranie spod najpierw, która średnia EMA 200 rosnąca, to spod tej średniej, a jeżeli kurs się znajdzie, to próba odnowienia zwyżki. Zobaczmy, jak przedstawia się sytuacja na frankfurckich futures, tutaj na DAX-a, tak? Rejony mniej więcej 10 900, 10 901 i konsolidacja pomiędzy 10 915, 10 802, to neutralność po wcześniejszej, silnej tutaj zwyżce, która pozwoliła na wzrost EMA 200, tak? DAX był ostatnio bardzo mocny, teraz musi odpocząć, tak można powiedzieć.
Brak przełamania w górę wczorajszego H5 Camarilla 10.977 to próba zrzutu w stronę właśnie unoszącej się EMA 200. Natomiast zachowanie 10.702 EMA 200 jako takiego dynamicznego wsparcia przy sygnałach kupna na CCI, czyli zawracanie linii spot minus 100 i zbieżność pomiędzy tymi wskazaniami pozwoli przełamać 10.977 i ruch w stronę zaokrąglonych, ostatnio szacowanych 12 tysięcy punktów jest jak najbardziej cały czas prawdopodobny. Na sam koniec zerknijmy na FPL20 w układzie H1. Mamy tutaj neutralną konsolidację, tak? 2, 3, 5, 3 i poziomy 2, 2, 9, 9, ale ta konsolidacja doprowadziła do wstępnej takiej mieszanki propopytowej, tak? Unoszenie się EMA 200 w układzie H1 jest czytelne. EMA 200 ponad barierą 2299 jest oznaką siły popytu. W związku z tym można jak najbardziej ruszyć w stronę 2386 przy zachowaniu linii CCI ponad minus 100 punktów. Z kolei przebicie w dół 2299 odnowiłoby słabość i pierwszy rzut w stronę 2239 byłby naturalną konsekwencją tej zmiany układu sił w układzie H1. Dziękuję, mówił dla Państwa Michał Pietrzyca.